Siemano, dzisiaj idziemy na ryby. Pogoda jest git, pogoda sprzyja. Niby jest trochę chmurek, może padać, ale oby nie, jest ciepło, jest fajnie. No, wchodzimy już ogólnie do lasu. Kawałek podjechaliśmy autem. No i co? Zaraz już będziemy nad stawem. Deszczyk popadał, więc muchomorki są. Tu jeden. No, co chwilę są muchomorki. No ogólnie już jesteśmy. Mam nadzieję, że dziś będzie dobre łowienie. Poziom wody się trochę podniósł.
No to tutaj jest lepiej, nie?
Jest to taki staw, o, tu jakaś ryba wyskoczyła.
Nie no, to tutaj będzie chyba lepiej, nie?
No tu będzie lepiej. Z kolegą przyszedłem. No jest git. Miejmy nadzieję, że dziś się uda coś złowić. No ogólnie mamy już rozłożone zestawy z kolegą. Nie pytajcie, czemu on łowi na spinning feeder, ale no tak wyszło. Ja pokażę wam, na co łowię. Taki tu mam śmieszny ciężarek. Już zahaczyłem coś. Jest haczyk. Będziemy łowić na waftersy. On będzie normalnie pelet ma rozrobiony, będzie wrzucał do podajnika. Ja sobie kulkę rzucę. Takie waftersy. Pokazać, o. Jakieś chilkers wafters. Słodka kukurydza. Będzie git. Tu jest foremka. Ciasteczka oczywiście. Tu moja druga wędka z Chińczyka. Nieważne, ona to będzie tu leżeć. Jak coś, to na spławik sobie lekko można nią połowić i to tyle. No, zanęty też pokażę. Tutaj ten pelet na metodę. I taka kukurydzka. Nie, nie kukurydza. No, coś o smaku kukurydzy też takie na metodę fajne. Od razu rozmoczone. Pelet się rozrabia, będzie git. No i co? Poinformujemy, jak będzie branie albo coś złowimy. Tyle. Wędka już zarzucona moja, prowizoryczna podpórka. Niestety nie mam jak na razie tu jak kolega, on ma. No niby jakąś tanią, ale fajną. Działa.
W Chińczyku kupione, najlepsze, polecam.
No.
Tylko pamiętajcie o to, bo to łatwo odpada.
Łatwo odpada. Mogę pokazać lekko. O, taka. No tu idzie wędka moja zarzucona. Zarzuciłem tam blisko tamtych lili, tych drugich.
Gdzieś ale
Zaraz będę sprawdzał, czy jest kulka wafters. Ale chyba wszystko w porządku. No, jest git.
podrzucę sobie wędkę.
No ogólnie tu jest bardzo czysta woda i miałem takie branie. Patrzcie na tego suma 3-metrowego prawie. 2,50 m chyba. Kurde, życiówka.
Ryba fajna. No siema, no ogólnie jesteśmy już po dłuższym czasie. No i pecha miałem, no. Zaczep był, przypon cały puścił. No już nie wiem, co mam robić. Tak to wygląda. Myślę, żeby, bo mam spławiki, jakbym założył jakiś spławiczek i spróbował na spławik, tylko przynętę to jakiegoś robaka bym znalazł i może byłoby git, ale no szkoda, no trudno, no. Zdarza się, będę musiał ogarnąć sobie nowy ten przypon i w ogóle wszystko. Ciężarki i w ogóle, no trudno, no. Zdarza się. No ogólnie pójdę teraz szukać tych robaków. Są tu dwa stanowiska, chcę iść na to drugie. Możemy iść tu albo tu, tam jest drugie, tu kilka metrów obok i to tyle. Więcej tu stanowisk nie ma, bo tu wszystko zarosło ogólnie. No pójdziemy tu, może coś się znajdzie. Tu po lewo jest stanowisko. Jest o wiele bardziej zarośnięte. Widzę tu właśnie jakimś cudem kamienia, pod którym mogą być jakieś czerwone robaki. Tu jest bardziej zarośnięte. No. Spróbuję coś tym zrobić. Jak nie, to gdzieś indziej przejdę. No jakoś może się uda znaleźć. Dobra, mamy tu tą kłodę. No i chyba tu nic nie ma. Zmarnowałem tyle kłucia przez te igły. Co to jest? Jakieś próchniejące drewno? Nie wiem. Ała. Czekajcie, bo ktoś idzie. Takich większych brań w ogóle w sumie. No trudno, no. Raz są brania, raz nie ma. Kolega ściąga oczywiście zaczep, pewnie jakiś niewielki. Jakoś to będzie. Nakarmię jeszcze rybkę. Mogę ten pelet kilka wziąć?
Możesz chyba, tylko dorobimy go jeszcze, nie?
Nie no, już będziemy się zbierać.
Zbierać.
No leci kuleczka. Gdzieś rzucimy to. Ua!
Big fish, bro.
Nakarmiłem. Może jakieś rybki sobie zjedzą.
O kurde.
Czuszki dwie przyleciały. Myśleliśmy, że to ryba. Ale jednak nie. Słabo widać, słaba jakoś, ale będzie coś. Dwie fajne kaczuszki, chociaż ryby będą odstraszać, ale...
Dobra.
O, już lecą.
Good boy.
Lecą, lecą. Dzikie kaczuszki. Zrobiła się szczupaczkowa pogoda. Zaczyna padać. Oby nie zaczęło lać, bo mamy dużo sprzętu. Żadnego namiotu, żadnego parasolu. Jak coś, to jesteśmy na dzikim stawie. O, tam coś wyskoczyło. Zaraz robię ostatni rzut i się będziemy raczej zwijać. Ogólnie przynęta się znalazła. Chciałem założyć waftersa. Tutaj. I prosto na nim siedział taki wielki ślimak. Patrzcie, to jest moja przynęta nowa. Gigant. Jak na to coś wielkiego nie weźmie, no to się załamie. No trudno, będzie następne polowanie, ale ostatnie kilka rzutów i się zwijamy. Kolejny zaczep. Dobra. Muszę wyprostować wędkę i się cofnąć. Może wtedy pójdzie. Idzie, idzie. Oby ślimak był jeszcze. No już wracamy. No niestety, no dziś tak średnio poszło. Bez ryb. No ale czasem tak musi być. Może następnym razem będzie lepiej, albo pójdziemy na inny staw. Bo ostatnio tu w ogóle nie biorą. Za pierwszym razem jak tu byliśmy, no to tyle tu brało ryb. Kolega nawet złowił małego szczupaczka. Więc no. No ale zdarza się, łowiliśmy akurat na większe ryby, a na większe ryby trzeba dłużej czekać. A nam się za bardzo dziś nie chciało. No ogólnie fajnie było. No i tyle. Zasubskrybujcie kanał. Polajkujcie, jakiś komentarzyk dla zasięgu, możecie pisać coś tam, co źle robiliśmy czy coś. No i będzie dobrze, no. Dziękuję za oglądanie filmu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.